Siemanko wszystkim, z tej strony koreański Piotr, witam na kanale, oczywiście jest Sujin i dzisiaj poszliśmy do tradycyjnego, ogromnego wietnamskiego marketu, także zapraszam na podróż razem z nami. Od razu powiem, że zjedliśmy już śniadanie, śniadanie było w hotelu, ale byłem na tyle jeszcze śnięty wtedy, że nie wziąłem kamery. No właśnie taki profesjonalny vloger, widzicie. Wybaczcie, może kiedyś się to usprawni, ale no był szwedzki stół, więc co pojadłem, to moje. No i teraz...
그리고 여기 그렇게 해야 돼. Discount 해주세요, discount 이렇게 해야 돼.
Okej, Sujin właśnie dała mi lekcję, jak się targować. <laughs> Po prostu trzeba podchodzić i mówić, proszę o discount, proszę o obniżkę ceny. I teraz chcę wam pokazać całość, bo to w ogóle ma dwa piętra, tak z lotu ptaka. To wygląda to tak. To pierwsze piętro to jest taki sektor, powiedziałbym, jedzeniowy. Tu jakieś herbatki, tu jakieś przekąski, no i jakieś tam pierdółki, zabaweczki tam też były. A tu już są ciuchy. Więc tak to wygląda. Zobaczymy, może coś tutaj upoluję. Mogę?
아오자이야. 베트남 전통 의상.
Sujin właśnie powiedziała, że te oto stroje to są tradycyjne koreańskie stroje, suknie. 이름 뭐였어?
아오자이.
Aozai. Słyszeliście. Są nawet rozpiski Korea i Wietnam. Przecież to jest jak jakiś labirynt. Pamiętacie czwartą część Harry'ego Pottera? Tak się właśnie czuję.
근데 프린팅은 벗겨진다고 했어.
Nappy지 않은데? Najdzie. Spójrzcie, jak to jest wąsko. Widzicie to z perspektywy Sujin. Ona jest naprawdę drobniutka. Oczywiście, gdyby szła bardzo ostrożnie, to by się nie ocierała.
귀엽다, 그치?
Ale nadal. No powiem wam tak. Warunki do nagrywania są tu średnie, ponieważ jest tu pizdu dużo ludzi i bardzo dużo rzeczy. Naprawdę bardzo dużo rzeczy. My mamy tak naprawdę trzy cele. Pierwszy jest taki, żeby kupić mi jakieś, powiedzmy, że klapki, ewentualnie jakieś kroksy, bo te klapki, które mam, mnie strasznie obcierają, więc ciężko jest w nich chodzić. Sujin chce sobie kupić też takie bardzo cienkie, można powiedzieć, bardzo leciutkie klapki. No i być może, jeśli są jakieś grubsze buty, to może od razu sobie na zimę kupię, wiecie, no jednak w porównaniu do Korei jest tu taniej, no i pewnie jakość jest troszkę gorsza, ale wiecie, troszkę gorsza jakość przy znacznie niższej cenie. Myślę, że jestem w stanie to przeżyć. Dodatkowo no, negocjujemy sobie po koreańsku i rozmawiamy sobie z ekspedientkami po koreańsku, także no jest to zabawne. Tak jakbym z Korei w ogóle nie wyjechał.
To samo. Wszyscy zagadują. Sujin jest mistrzynią w
아니, 괜찮아요. 그러면 그냥 크록스로?
kroksy, kroksy, Madziejo. No zresztą słyszeliście. Uzgodniliśmy z Sujin, że kupimy kroksy, więc musiałem powiedzieć kroksy Madziejo. Kroksy, tak, to prawda. Madziejo to jest takie, no zgadza się, kroksy. O zobaczcie, to jest fabryka kroksów. <laughs> Widzicie to? Że tego jest od groma i w ogóle nawet nie wiedziałem, że są kroksy. Od razu powiem, zupełnie się nie interesuję, ale są jakieś kroksy tutaj ze Spider-Manem, tu z Labubu, Toy Story, Tom i Jerry. Także jakbym chciał się udać w sentymentalną wędrówkę do mojego dzieciństwa, to kroksy z Toy Story i z Tomem i Jerrym. Myślę, że byłyby na mojej półce, w mojej szafce z butami.
Số 39 nhá. 힘들다.
Indylda. Sujin już jest zmęczona. Jesteśmy tu <laughs> 5 minut, ale powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę. Być może wynika to z różnicy wzrostu, ale jeśli ktoś chce przejść, jakby chce przejść po prostu szybciej niż ja, to klepie mnie w pośladki. A, to był kciuk jak coś. Oczywiście poza tymi rzeczami, które zaplanowaliśmy sobie do kupna, no to jeśli będą jakieś duperelki, jakieś fajne ciuszki czy coś, to myślę, że też się skusimy. Także trzymajcie za nas kciuki.
35도 있어요? 없어요?
Sujin szuka właśnie tego designu, tego typu klapków wśród tej dżungli butów i czapek.
그러면 30?
여보, 들고 그냥 웨이브 해봐. 좋아. No dobra, tutaj to już się nie mieszczę. Moi drodzy, ostatecznie się trochę obkupiliśmy, co wam pokażę, jak już usiądziemy i wyjdziemy z tego młynu. Natomiast zeszliśmy właśnie na pierwsze piętro i tutaj jest ten sektor jedzeniowy, który wam pokazywałem trochę z lotu ptaka i teraz wam go pokażę z bliska. To jest wszystko, moi drodzy. Ale głównie kawy, wietnamska kawa, popularna sprawa. Jakieś tam, wiecie, suszone owoce. No, ten kraj słynie głównie z mango i pojadłem tutaj już bardzo dużo dobrego mango, a jestem tu drugi dzień. No oczywiście labubu. Nie no, dajcie spokój. I moi drodzy, to jest pierwszy moment, kiedy jest ładna pogoda na zewnątrz. Autentycznie, jak tu wchodziliśmy, to lunęło, było urwanie chmury, a teraz jest pięknie. Pięknie jest.
Yes, yes.
Nasi czyta.
맞아, 맞아.
Piękna pogoda. Potwierdziła.
Ogólnie to na tych stoiskach jedzeniowych było bardzo dużo suszonych owoców. Ja nie jestem aż takim dużym fanem, plus uwierzcie mi, mamy tyle zaplanowanego pysznego jedzenia, że no to by się pewnie zmarnowało. Także nie zdecydowaliśmy się na kupno ostatecznie, ale wiecie, może wyjeżdżając, kto wie. O! Sklep z alkoholami, ale...
가볼래?
A nie koketa?
아닌 것 같아.
Ale z tego co widzę, to wszystkie alkohole są raczej klasyczne. Whiskacze, Jagermeistery i tak dalej. Alkohol nie jest raczej słynnym jakimś takim znakiem rozpoznawczym Wietnamu. Kawa, buddyzm, owszem, suszone owoce, mango szczególnie, kokos. Bardzo dużo rzeczy jest tutaj robione z kokosa. Na przykład dzisiaj na śniadanie był też deser taki, wiecie, no mocno na słodko zrobiony z kokosa. Mnóstwo rzeczy jest tutaj z kokosa. Jak byliśmy wczoraj jeszcze wieczorem przed spaniem na masażu, to były takie wiórki kokosowe do spróbowania. Takie wstążki, powiedziałbym. O, może to jest dobre słowo, wstążki kokosowe. I za to, że złożyłem im review na Google, to dostaliśmy takie w opakowaniu, także będzie konsumowane. Było pyszne, <laughs> naprawdę. Jesteśmy właśnie w kawiarni. Największa atrakcja dzisiejszego dnia, czyli ten market, zaliczona. I powiem wam tak, dużo ludzi, bardzo tłoczno, bardzo wąsko, bardzo duszno. Ale ostatecznie, wiecie, tanio, sprawnie można było negocjować. Czasami się udało, czasami nie. Chcieliśmy dwie koszulki, wiecie, w pakiecie cenowym, powiedzmy, wytargować, ale niestety się nie udało, więc odpuściliśmy sobie.
화장실 갔다.
Dobrze. Ne. <laughs> Polandeoro to 대답해줬어. Właśnie Sujin odpowiedziałem po polsku, mimo tego, że nie zrozumiała. Także widzicie, mój mózg nie działa na pełnych obrotach, ale żeby to naprawić, przyszliśmy do kawiarni. Muszę w ogóle powiedzieć, że taka rzecz, którą zauważyłem, to to, że jest inne oświetlenie w kawiarniach w Wietnamie, że jest tak bardziej żółto i jest ciemniej. Nie wiem czemu. To akurat usiedliśmy w takim miejscu, gdzie jest mocno jasno, widno, ale tam, jak spojrzycie, to już jest bardziej właśnie żółtawo i wiele kawiarni się tym odznacza. Dostaliśmy też jakiś napitek na starter. Pokażę. Jakieś żółte. Podejrzewam, że to jest jakaś herbata. I jest to herbata. Moje podejrzenie jest zgodne z prawdą. A teraz, jako że i tak jestem sam i czekam, bo Sujin poszła do toalety, to jak rasowa blogerka modowa pokażę wam nasz zakupowy haul. Więc tak, to co widzieliście, kroksy, to wam pokażę tylko tak pobieżnie, bo już widzieliście, ale to jest podsumowanie, ok? Więc patrzcie jeszcze raz. Sujin kupiła sobie sweter, jak widzicie. Materiał jest naprawdę, naprawdę zadziwiająco dobry. Szczególnie jak na cenę, bo to kosztowało 180 tysięcy dongów. No tak z 30 parę złotych to było, jeśli się nie pomyliłem, ale wydaje mi się, że jest poprawnie. Dodatkowo Kupiłem sobie koszulkę marki LifeWork. Zwykła czarna, tania. Generalnie te koszulki są bardzo, bardzo drogie w Korei. Nawet taka koszulka jedna kosztuje ze stówę? No ja to kupiłem chyba za 25 zł albo też za 3 dychy. Nie jestem teraz pewien, ale generalnie było tanio. Przyszło. Kawa kokosowa i mango smoothie. Nie będę rozpakowywał, ale to są ortalionowe dresy Nike. No to już kosztowało grosze. To kosztowało chyba z 15 zł, 20 zł. A potrzebuję takich spodni, bo mam bardzo grube dresy i one są bardzo spoko, tylko że wiecie, jak już jest ten moment, powiedzmy jesienno-wiosenny, kiedy jest cieplej, to wychodząc w takich dresach, ja często ćwiczę na zewnątrz, bo w parku mam taką, powiedzmy, że siłownię, nawet taką dobrze wyposażoną, bo tam jest, normalnie są hantle, są ciężary i tak dalej, więc ćwiczę na zewnątrz, zdrowo, przyjemnie i za darmo. No i tam jeszcze jakąś bieliznę sobie Sujin kupiła i to jest w zasadzie wszystko, więc teoretycznie nie ma tego aż tak dużo, natomiast nie ma tego aż tak mało, przyjemnie, pamiątki z Wietnamu są, także teraz nic, tylko delektować się smakiem. Więc od razu w ramach degustacji spytam Sujin, mashi otte? Smakuje, jak widzicie. Dostaliśmy też coś takiego. To są po prostu takie chrupki kokosowe. Sprawdźmy to. Kamkan? Okej. Przed chwilą mogliście zobaczyć niezbyt zadowoloną minę Sujin, ponieważ tuż za nami jakiś gość jara szlugi i dosłownie wyjarał jednego szluga i sekundę później zaczął jarać drugiego. Także no niezbyt przyjemnie. A co do oceny smakowej. Mango przepyszne, świeże, mięciutkie, przepyszne. Te chrupki kokosowe, przepyszne. I coconut chip 먹어봤어.
먹고 이거 뿌려야 돼.
이거 뭐라고?
커피 뿌려야 돼. 그걸 찍어야지.
Okej. Dostałem nowe info, więc wyjaśnię wam, o co chodzi. Po pierwsze, kończąc, ten chrupek kokosowy przepyszny, nawet trochę tak kokosowo-cynamonowo smakuje. Przepyszne, to totalnie moje smaki. A to jest kokosowe smoothie samo w sobie. I oddzielnie dostaliśmy kawę. Więc najpierw trzeba się delektować, rozkoszować samym tym kokosowym smoothie, a później zalać to kawą. Oczywiście nagram i wam to zademonstruję. 준비됐어?
Bardzo dobre, ale musiałem trochę upić, bo było tego za dużo. I generalnie przez to, że nie mogłem tego dobrze pomieszać, ten smak kawy był bardzo intensywny. Natomiast spokojnie, zaraz to wymieszamy, zaraz to się wyklepie. Mireczku, to się wyklepie. Nasz kolejny plan to pójście do kolejnej świątyni i potem idziemy jeść jakiś tam obiad. Jestem najedzony, ale mam nadzieję, że będziemy dużo spacerować przed samym pójściem właśnie na obiad. I wiecie, to się trochę ureguluje, trochę się strawi, będzie git. Do jakiejś katedry idziemy ogólnie. Podobno sławna, więc zobaczymy. Jeszcze ciekawostki, to jakieś orzeszki, których oczywiście nie mogę jeść. Upolowane, moi drodzy. Paczka kawy mango, paczka kawy kokosowej i makadamia. Sujin upolowała, ja upolowałem kawy, więc wszyscy zadowoleni. Okazuje się, że jest zamknięta i to chyba dlatego, że jest właśnie pora lunchowa, więc <laughs> no, ładne? Podoba wam się? Nam również. To co? Idziemy! Moi drodzy, jesteśmy właśnie w restauracji, która jest bardzo, bardzo popularna. Była naprawdę długa kolejka, żeby się tu dostać, a już w samej restauracji czekaliśmy chyba z 35 minut na zapiekanki w zasadzie. To jedzenie jest jakimś absolutnym hitem wśród turystów, wśród Koreańczyków głównie w Wietnamie. Ta kanapka jest z jajkiem, natomiast ta jest z wołowiną. Sprawdźmy, czy urosło to do hype'u, którym zostało obdarzone. No jest dobre, nie będę ukrywał. Czy warte praktycznie godziny czekania? Raczej nie. No ale przynajmniej już teraz wiecie. Gdybyście kiedyś byli w Wietnamie i konkretnie w Danang, to można sobie odpuścić, no ale generalnie smaczne. Sprawdźmy drugą. Trzyma poziom, też spoko. No tak jak mówię, dupy nie urwało. 괜찮은데 그냥 인생 음식 아니지. No to taki właśnie lunch sobie sprawiliśmy. I następny przystanek to będzie najpewniej hotel. Najpewniej hotel, trochę odpoczynku, raczej bez siesty, ale w hotelu mamy basen, więc być może z niego skorzystamy i będziemy pewnie też spacerować przy morzu. Przyjemnie, romantycznie, zdrowo. Słuchajcie, mieliśmy wybrać się może nad morze, może tutaj się popluskać w basenie, ale prawdopodobnie widzicie, jaka jest pogoda, jest ponuro i jest wietrznie, więc raczej sobie odpuścimy. Natomiast spójrzcie na to. Tu jest taki szwedzki stół i można sobie brać jakieś różnego rodzaju przekąski. A to jest tylko herbatka popołudniowa tego hotelu. Tak to nazywają.
W ogóle nie wiem, czy zauważyliście. Aha, złapałem. To na pewno zauważyliście. Nowa fryzura. I dodatkowo jestem trochę zaspany, bo się zdrzemnąłem. Wakacje.
아무 맛도 안 나는 달콤한 크림.
To samo. Gdyby nie to, że tu jest bita śmietana, to znowu nie byłoby smaku. Śniadanie było znacznie, znacznie lepsze. Tam był bekon, jakieś jajka sadzone, małe naleśniki, gofry, sushi było, no dużo rzeczy, kimbap, tego typu sprawy. Te rzeźby miały tak ładnie pluskać wodą, <laughs> ale że strasznie wieje, no to trochę jakoś znosi do boku. Mieliśmy dzisiaj jeszcze iść na taki rejs stateczkiem, ale raczej nic z tego nie będzie. Nawet jak już wracaliśmy do domu na piechotę z marketu, to strasznie wiało. Szczególnie właśnie blisko morza, więc jeśli wypłyniemy w morze, no to będzie ciężko, więc raczej sobie odpuścimy. Dzisiaj będzie chyba dzień taki bardziej siestowo, leżeniowo, jedzeniowy. Moi drodzy, nawet na wakacjach nie można zapominać o zdrowiu. Ostatni posiłek dzisiejszego dnia i chciałbym Wam pokazać, co wybraliśmy z menu. Podobno w ogóle restauracja, w której jesteśmy, jest bardzo popularna, więc spodziewaliśmy się, że będzie kolejka, ale nie było, więc win, zwycięstwo. Wybraliśmy puncie, czyli grillowaną wieprzowinę z vermicelli, cokolwiek to jest. I Sujin chciała spróbować nem lui, czyli grillowaną wieprzowinę właśnie w takim ala szaszłyku, więc zobaczymy i jeśli będzie niewystarczająca ilość jedzenia, bo nie wiem, czy to jest duże, czy to jest małe, okaże się, no to sobie coś tam domówimy, ale póki co te dwa dania tutaj. Poza tym mają dużo różnego rodzaju makaronów, jakichś tam zup pho, bardziej bądź mniej pikantnych, no ale wybraliśmy właśnie te dwa dania. Sujin powiedziała, że znowu robiąc research, te dwa dania są najbardziej, nie wiem, popularne, najsmaczniejsze w tej restauracji, więc te właśnie spróbujemy. Ale moi drodzy, tu jest jeszcze coconut juice, sok z kokosa. I on kosztuje 50 tysięcy dongów. I 50 tysięcy dongów to jest jakieś 7 zł. A wygląda to na duże, więc myślę, że będzie całkiem nieźle. I jeszcze pokażę Wam tutaj ceny. To jest 120 tysięcy dongów, to jest 129 tysięcy dongów, czyli teraz, czekajcie, teraz muszę zrobić matematykę, czyli najpierw przeliczyć to na koreańskie wony, a potem to przeliczyć na polskie złote. Czyli tak, żeby przeliczyć to na koreańskie wony, trzeba odjąć 0, Czyli powiedzmy, że 12 tysięcy i podzielić na pół, tak mniej więcej. Czyli to jest 6 tysięcy wonów, czyli przemieniając to na polskie złote, no tak z 18-20 złotych za myślę, że taki obiad, którym będzie można się najeść. Oczywiście per porcja, czyli no to tam 18 to pewnie z 20 będzie kosztowało. Także no Wietnam jest tani, a myślę, że to nie jest w ogóle <laughs> najtańsza restauracja, do jakiej mogliśmy pójść. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że będzie tutaj problem komunikacyjny, że nikt tu nie będzie mówił po angielsku. A po pierwsze, ludzie tu mówią po angielsku zaskakująco sprawnie, jak mam być szczery. Oczywiście, no wiecie, mówię tutaj o jakichś hotelach, restauracjach, więc przynajmniej...
Thank you.
Thank you. Więc przynajmniej cokolwiek trzeba powiedzieć, ale no jednak mówią. W Chinach nie mówią, nie? W Chinach nawet w hotelach, w restauracjach to jest po prostu zero. Więc jestem pozytywnie zaskoczony, a tymczasem sok z kokosa nam doszedł. Zobaczcie, jak to wygląda.
애매해.
Sujin powiedziała, że cholera wie.
애매하지.
Emehe. <laughs> Cholera wie. To jest coś takiego, powiem wam. Jakbyście pili wodę i dodali jakiś taki smak kokosowy, ale on tak niezbyt wyraźnie wybrzmiał. To smakuje mniej więcej tak. Czyli jakby imituje to smak kokosa, ale to nie smakuje jak coś, co wyobrażalibyście sobie jako właśnie, nie wiem, sok z kokosa. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem. Tak?
Tak, tak.
No i widzicie, Sujin mówi, że dobrze. Jeszcze tak w oczekiwaniu na jedzenie wam powiem, że oczywiście poza jedzeniem i marketem dzisiaj, no to tak jak wcześniej wspominałem, byłem u fryzjera, ale tam się nie działo nic ciekawego, więc nie warto było tego nagrywać. No i trochę poćwiczyliśmy z Sujin. Sujin pojeździła trochę na rowerku, trochę tam pochodziła na steperze, ja się popodciągałem, trochę bica, trochę barków i wiecie, no człowiek zadowolony, więc mimo tego, że to są wakacje i oczywiście no jem znacznie więcej niż <laughs> zazwyczaj, no to jednak wiecie, trochę tego zdrowia trzeba zachować. I dzisiaj jeszcze z tego miejsca do hotelu jest tak powiedzmy z 40 minut, więc sobie wzięliśmy taksówkę. W ogóle taksówka no jest śmiesznie tania. Zapłaciliśmy za dojazd tutaj 8 zł. Taksówką, normalnie autem. No niezła różnica kulturowa. W Korei myślę, że zapłacilibyśmy tak spokojnie z dwie dychy, nie? Więc praktycznie dwukrotność tej ceny. Dla spacerku, dla zdrowia, no przejdziemy się po prostu do hotelu z powrotem, bo przestało też tak wiać w porównaniu do tego, co wam pokazywałem wtedy, jak chcieliśmy iść pływać. Także no niestety pływanie, zarówno w basenie, jak i jakąś tam łódką, no dzisiaj nie wypaliło. Natomiast jutro mamy plan tak naprawdę na pierwszą połowę dnia, a druga połowa to już zobaczymy, więc no, jest dużo swobody, więc myślę, że będzie fajnie. I mam nadzieję, że wy też się będziecie dobrze bawić, oglądając nasze tutaj przygody. Moi drodzy, moi kochani, moi mili, pierwsze danie przyszło. To jest to puncia, to jest makaron.
Nabiera się go oczywiście pałeczkami. Macza się. Macza się. Cyk, cyk, pyk. I oczywiście tu jest też mięso, więc zgarnia się też mięso i w ten sposób się je. Można też oczywiście zrobić takiego zawijasa, takiego wrapa z sałatą, z liśćmi sałaty. No i zjeść go w ten sposób. Zobaczcie, teraz prawdziwa ekspertka wam pokaże, jak to się robi. Prawdziwa ekspertka wygląda tak. Aha, wygląda na to, że trzeba samoistnie dodać sałatę, a nie jednak zawijać. Widzicie? Po to się ma ekspertkę. Na łyżkę i jemy. <laughs> Sujin daje okejkę.
Dobre, dobre.
Dobre, dobre. Widzicie? Teraz czas na mnie. Widzicie, ja nie jestem w stanie nabrać na jeden raz. Powiem wam, że jak byłem początkowo w Korei, to zgarnianie makaronu to była najtrudniejsza rzecz dla mnie, ale trochę się poprawiłem, więc smacznego wam życzę. Bardzo dobre. Ten bulion sam w sobie jest trochę słonawy, a ja lubię i słone, i słodkie. I w ogóle są ludzie, którzy raczej nie gustują w jakichś takich smakowych ekstremach, natomiast dla mnie nie ma czegoś takiego jak smakowe ekstremum. Ja lubię i bardzo słodkie rzeczy, i bardzo słone rzeczy. I to jest właśnie dosyć słonawe, ale w połączeniu z mięsem i z tymi nudlami to wszystko tak się ładnie, nie wiem, wsiąka ze sobą, można powiedzieć, więc ten makaron się w zasadzie tak nasącza tym bulionem, no i jeszcze jest mięso. Jest naprawdę dobra kombinacja, dobre kombo, bardzo smaczne. A w międzyczasie przyszło nam drugie danie, które oczywiście muszę wam pokazać. Wkładamy odpowiednią ilość warzyw. Sałata, jakieś kiełki, mango.
돼지고기 꼬치를
Szaszłyk. I teraz ściągamy mięso z szaszłyka. Mamy to.
이렇게 싸서
Zawijamy i maczamy w sosie.
소스를 찍어 먹는 건데 땅콩 소스예요.
To jest sos z orzechami, więc nie mogę go jeść. Znowu dobre?
Dobre, dobre.
<laughs> No to teraz sprawdzamy, czy Polakowi też to <laughs> zasmakuje. Ja spróbuję bez sosu, no bo nie mogę jeść tego sosu. Tam z tyłu, za kamerą jest sos pikantny, ale najpierw spróbujemy w wersji bezsosowej, a potem w wersji sosowej. Dobre, ale jak włożycie za dużo warzyw, na przykład włożyłem dosyć dużo marchewki, tak mi się wydaje, to smak tych warzyw zdecydowanie przebija jakikolwiek smak, czyli pierwszy gryz, jaki wziąłem, to była praktycznie sama marchewka. No jest dobra. Ja lubię marchewkę, więc wiecie, nie ma co narzekać. Jest też Hot chili sauce. Sobie trochę naleję i zobaczymy, co jest jeszcze w tych. Sprawdziłem, tam są jeszcze takie dwie miseczki, ale tam jest ocet tylko, więc podziękuję. Ja sobie akurat ocet daruję, nie wiem czemu, ale no. Z sosem jest trochę lepiej. Myślę, że jest jeszcze smaczniej. Wolę chyba to pierwsze danie, natomiast jest dobre. Jest ok. Nie jest lepsze od krewetek. Krewetki jak na razie to jest top wszystkiego, co jadłem w Wietnamie, aczkolwiek dosłownie wszystko, co jadłem, jest naprawdę dobre. Naprawdę dobre, że do tego stopnia, że gdybym miał to jeść codziennie i tam, wiecie, żonglować po prostu tymi daniami, to nie byłbym smutnym człowiekiem. I moi drodzy, będziemy dalej konsumować kolację, ale już się nic innego dzisiaj nie wydarzy, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli dotarliście do końca, to jak zwykle zostawcie komentarz i lajeczka i tak dalej. I jest mi bardzo miło, że dotrwaliście do końca. Naprawdę wiele to dla mnie znaczy. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.
Pa, pa.
I co ci odzio? <laughs>